Simy z ich pomysłami dziwnymi.
Hej wszystkim, w dzisiejszym odcinku, tak jak już widzicie, zagramy w The Sims 4, stworzymy nową rodzinę. Było, jak nagrywałam The Sims, Nowy Star Planet, to w opisie napisałam, że jak będzie 10 lajków, to wtedy będzie The Sims 4. Okej. No to tworzymy swoją postać. Ustaliłam, że stworzę mężczyznę i kobietę, a więc zaczynajmy, bo... Aha, i ustaliłam, że filmiki będą 15, 20, 25, góra 30 minut. Chyba że nie chcecie takich filmików, no to napiszecie w komentarzach. Mam nadzieję, że się Wam ta seria spodoba. Oj. Bo no w sumie się na razie chcę nagrywać. Ach, czemu mogę? Oj, trochę za dużo. Pośladków i stóp od tego jak Kim Kardashian. Jeśli nie wiecie, kto to jest, to Wam o tu może, jeśli nie zapomnę, wkleję zdjęcie jej. No to co? Nie mam jeszcze żadnych tych pobranych rzeczy, ale w sumie mi nie są potrzebne rzeczy pobrane z internetu. Na początku, gdy zainstalowałam sobie The Sims 4, to po prostu nie wiedziałam, czy w ogóle się w tej grze odnajdę, bo to całe to ruszanie można zmieniać, w ogóle można nawet siebie zrobić. Po prostu masakra. Ale twórcy The Sims 4 powinni być z siebie zadowoleni. No i oczywiście, jeśli The Sims 4 odniesie im sukces i wszystkie dodatki, to będzie The Sims 5. No ale zanim to The Sims 5 wyjdzie, to trochę minie. No to czekajcie, ja zastopuję, bo jeszcze to zmienię. Ja to wszystko porobię i jak będę już przy tym, to wtedy dam starta.
Okej, kochani, w sumie to tylko twarz zrobiłam, bo długo byście czekali, znaczy, no, długo byście w sumie czekali. Znaczy, to ja bym sobie długo czekała i to wszystko robiła, ale makijaż teraz robimy do codziennego. Nie no, taki jest spoko. Eyeliner, ach, nie umiem tego wymówić. Takie oczy, policzki. To damy sobie odcień. Nie. Za bardzo mocny. O, taki o. I tu wybrałam sobie taką fryzurę. A, wargi. O, takie sobie weźmiemy. I bo ja nagrywam ten odcinek drugi raz, ponieważ gdy nagrywałam pierwszy, to mi się tak jakby zaciął i The Sims mi się wyłączyło. I potem go nie mogłam włączyć. Znaczy, nie, że włączyłam, tylko w sumie ja go włączyłam, bo mi się zacięło. Ale już mam nadzieję, że będzie już dobrze. I buty sobie weźmiemy. Ech. Filmik oczywiście się pokaże dzisiaj na kanale, czyli we środę. O, to. O i takie buty. O, tu. I weźmiemy sobie tatuaż. O, tu. O, tu. I weźmiemy sobie tatuaż. O, to tu będzie na nogę chyba. Znaczy to wiem, że ale nowy. Ach, nie ma nowego. Okej, a więc sobie weźmiemy o ten. I o ten. Ten. I ten. No, ona będzie taka, wiecie, taka. Mimo że ma ładny strój i ten, a będzie taka, o, tu będzie jej widać taki tatuaż. Dobra, teraz oficjalny. Oficjalnych oczywiście będzie miała to. Sukienkę z dodatku Witaj w pracy, chyba.
Nie. To jest normalnie dodali ją nowa obuwie. Obuwie zawsze jest ważne. No to nie, brzydkie buty. Dobra, mogą być takie. O, takie o czarne. Czarny do wszystkiego pasuje, więc do sukienki granatowej też będzie pasował. I no, gdyby taka laska w Simsach przyszła, to kurde wszyscy może by się na nie patrzyli. No to tak, okularki sobie ściągniemy, bo ja nie lubię okularów. Tu w sumie tylko sobie zmienimy wargi na bardziej mocniejsze. One takie. I w sumie to w oficjalnym tyle. Sportowe. No to niech makijaż będzie taki. A, tylko zmienimy buty i zmienimy fryzurę. Nie. Na tą. Do snu. Do snu oczywiście będzie fryzura ta. Nie będziesz miała tej pidżamy. Lola. Pidżama. Zmienimy kolor na... Raz to miałam w grze. Czerwony. Sorry, chyba tu zrobię cenzurę. Nie no, żartuję. Nie zrobię cenzury. O, taki. O. Oj. Imprezowe, jakie okularki stylowe. O, i makijaż damy tu też bardziej takie... O! Takie, nie, no to wygląda, jakby miała takie małe usta. Ale nie. Będziesz miała takie czerwone. O, takie różowe. Nie no, czerwone będziesz miała. Włosy, jak już tu jesteśmy. Włosy będziesz miała warkoczyki. Nie no, żartuję oczywiście. O! O, nie. Nie. O.
To... Oj, musimy te skarpety. Tak, tak jak Polacy stylowi. Sandały i skarpety. O, może takie butki. Albo takie. Albo te. Matko. Takie stylowe. Są czerwone. Dobra, będzie tak, bo nie chcę się innych butów tych ściągnąć. Tu będzie tak i włoski będą... Nie, bo miała ciągle długie, więc nie może być. O, takie. Nie, bo też mam. O, tak. Dobra, jestem. Nie wiem, jak to się jak ten pisze, ale dobra. No dobra, będzie sobie. Jeszcze jedna postać mi została, już nagrywamy tę postać 11 minut. No po prostu idealnie. Fortuna, bajecznie bogata, romantyczka, kreatywna i aktywna. No i co? Tworzymy następnego sima. Tylko jeszcze zrobię zdjęcie i dodam na stronkę. Okej. Tutaj kosmitę? Wow. Wiem. Wiem. Mężczyzna. I ja zrobię mężczyznę. To będzie taka patologia trochę. To będzie miał takie oczy. Ej, nie no, teraz dopiero to zauważyłam. Baw się genami. No, i takie dziecko wyjdzie. Nie no, jakby ono dziecko, czyli by wyszło. Nie no, ładne. Powiem wam, że ładne, ale się będzie odróżniać. Ale w sumie zmienię jemu. Zmienię mu kolor. Ona taki. O matko. Ej, oni są bez butów, serio. Matko. No nawet włosów nie ma. Nie no dobra, to będzie taka patologia. To są oczy. O nie, to są twarze. O matko. Nie no, twarze musi być piękne.
Matko, jak on ma głowę. Dobra, będzie tak. Boże, ale ta głowa duża. Nie, brzydka ta głowa. O, i karnacja będzie biała. Matko, nie, nie, nie. Nie, już wolę te. No to dobra. Oficjalne to będzie to. Sportowe to no, będzie takie do snu. Albo nie. Kochani, bo w sumie to nie ma sensu, bo ja chcę z wami prowadzić tą serię i ja chcę mieć normalnego sima. A więc czekajcie chwilę, może mi to chwilę potrwać. Okej, kochani, już do was przychodzę. I postanowiłam, że nie będę jakoś wymyślać, tylko... Matko. Tylko po prostu wezmę sobie styl gotowy i tak będzie najlepiej. A, i jeszcze mu damy zarost. Może taki, taki, o, taki. Taki mu damy zarost. Gotowe style i boski blazer. O, damy mu, o, to mu damy, tylko buty mu zmienimy. Buty, buty, buty. Matko, jaki on gruby. Jaki ma być? Dobra. Będzie miał takie butki oficjalne, gotowe style. Nie będę mu zmieniała fryzury, bo to nie ma sensu. Retro biegacz. To i to. Nie ma tak jak lama wygląda. Tam. Do spania będzie miał ten lub bez bluzki i bez spodni. Na oficjalne będzie miał O właśnie. A do pływania będzie miał bez niczego. Okej, chłopa się oczywiście szybciej robi. Fortuna... Nie, on będzie taką. Kreatywność, autor bestsellerów. Ten sim chce pisać książki i stać się sławnym autorem. Geniusz muzyczny, ten chce stać się doświadczonym muzykiem i kompozytorem. Wybitny malarz, ten sim chce, aby jego żyło skupiało się na sztuce i malowaniu. Okej, damy geniusz muzyczny. Będzie tak, romantykiem, kreatywnym i będzie wrażliwy, dochodzi w dodatku w akcesorii i wesoły, w akcesorii ucieczka pewne. No to, aha, jeszcze już miałam mówić, że no to gramy, ale jeszcze nie. Będzie nazywał jak można by było to nazwać? Jak? Łukasz? Sobie? Nie, przecież matko. Syn i tych. Okej, oni będą mąż i żona. Okej, a więc zaczynamy grać. I widzimy się w rozgrywce. Okej, dla naszej rodzinki wybierzemy oazę Zdrój czy Wierzbowe Zatoczka. Promenda Magnolii już mamy, a więc już nie będę grała i to jest tylko jeden dom. A więc gramy, czekaj, wrócę. Gramy w, czekajcie, no w tym świecie. I będziemy mieli domek koło świrów. Świry mieszkają tu. Wille mają. Polecam The Sims 4. W ogóle szacun dla producentów Simsów 4, ogólnie całych wszystkich części. The Sims 3 wyszło w 2009 roku, więc już 6 lat. 6 lat robi, znaczy w sumie to 4, 3, 2 lata robili The Sims 3, ale to jest dopracowane. Okej. A więc jak na razie robimy standardowy... Zaczekajcie chwilę. Okej, już jestem, przepraszam was, ale mój tato do mnie dzwonił, bo aktualnie jest w pracy.
No to tak jak mówiłam, zrobimy sobie standardowy domek, nie chce mi się budować, a więc bierzemy sobie najtańsze rzeczy. Jadalnia, no jadalnia będzie taka. Praktyczny posiłek. Mam nadzieję, że kaski mi wystarczy. Tu będzie... Oj. O. Salon 1833 będzie kosztowało. Tu sobie weźmiemy, zrobimy, oj, drzwi. Oj, nie. Nie, o tak, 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 tak. Musimy tu sobie lepszą sypialnię zrobić. O, w tym kolorze zielonym. O kurde, kurde, kurde. Ach, będę musiała jakoś to zrobić, żeby gdziekolwiek były drzwi. Ale to już na końcu. No i tu łazienka. Zrobimy sobie taką łazienkę za 3764 złotych. Simoleonów. O kurde, nie, nie! Przestań! Pff, w sensie znowu przestań, no. Sobie... Ach. Nie no. Było dobrze. O, nie, po prostu musimy tego zrobić. O, ładnie wygląda. Tylko tutaj tak trochę pusto, ale przeżyjemy. Gdzie jest jakiś... Kurde, nie jestem na 6000, ale mnie nie stać na 6000. A więc kupimy sobie taki. O. I kuchnię oczywiście, o ja. Jakbym zapomniała o kuchni, to by moje simowie głodowali. No i za 2000 niebieska. O. Jak to wygląda wszystko? A. No dobra, będzie taki daszek. Ale teraz najważniejsze drzwi. Pyk, pyk. Okej, drzwi wejściowe będą takie. I sobie dam. Dobra. I teraz drzwi. Tu będą takie, tu będą takie, tu będą takie, tu będą takie. Sorry, że ja tak mówię. Tu będą takie. I trzeba gdzieś jeszcze dać. I. O kurde. Coś tu mi nie pasuje. O, tu wszystko tak przesuniemy.
Mam nadzieję, że będzie i... O, aha, jeszcze oczywiście musimy pomalować nasz dom. No, bo gdzie niegdzie jest pomalowane gdzie niegdzie. Czekajcie. I oczywiście... O nie, nie. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie, abym grała z tymi z kodami, czy bez. Jak na razie mam 1000 zł i zamierzam kupić sklep, chyba że to będzie mnie dużo kosztowało, to nie dzięki, ale wolę sobie najpierw zarobić. Ale czekajcie, bo coś nam się tu... O! Jest moja... Ja. Dobra, ja mam kaski. A więc będziemy musieli iść do plaży. To tutaj taka zła. Dobra, zrób zdjęcie z... To jest... Oj, o! O, wiem co zrobię. Ach. Selfie! Tu widzicie w nowym dodatku The Sims Witaj w pracy. Dochodzi pokaż film. Aha, dochodzi zdjęcia i różne nowe zawody. Oj. I tu włącz flash, wyłącz flash, przełącz orientację. Krótko. I właśnie w tej oto chwili mamy, czekaj, ja wam to zaraz pokażę. Mamy takie zdjęcie. No spoko. Dobra. Pierwsze co to podejmij karierę. Podejmij karierę. Nie da, bo bez kasy się nic nie zrobi. Chyba że mi pozwolicie grać z tymi. Ja nie mogę, z kodami. To wtedy dobra.
I ona będzie pracowała jako doktor. Doktor! Będzie na przykład odbierała porody. Nie wiem, w sumie będzie pomagała chorym. W moim prywatnym save'ie jestem detektywem. W sumie spoko praca, miałam nawet teraz wybrać, ale chciałam spróbować czegoś innego. I w sumie to tak. Już na samym początku, koniec. Już na sam koniec. Dziękuję, że poglądaliście, że wytrwaliście do końca. I piszcie w komentarzu oczywiście, czy podobała Wam się ta seria. I piszcie, czy mogę grać z kodami, czy nie. Okej, to żegnajcie i do następnego odcinka.